Właśnie wydarzyło się coś naprawdę wielkiego. Polak poleciał w kosmos. To dopiero druga taka misja w historii naszego kraju. Pierwsza była w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku z Mirosławem Hermaszewskim. Sławosz leci w ramach misji A X cztery na Międzynarodową Stację Kosmiczną. To wspólne przedsięwzięcie Europejskiej Agencji Kosmicznej i firmy Axiom Space. Co będzie tam robił? Bierze udział w eksperymentach z dziedziny medycyny, biologii i technologii. Chodzi o to, żeby lepiej zrozumieć, jak kosmos wpływa na ciało człowieka i różne materiały. Ciekawostka: do nowego programu E S A zgłosiło się ponad dwadzieścia dwa tysiące osób. A to właśnie Sławosz został wybrany. Robi wrażenie, prawda? To ogromny krok nie tylko dla niego, ale i dla całej polskiej nauki. A może to dopiero początek polskiej obecności w kosmosie? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i jeśli chcesz więcej takich kosmicznych newsów, wpadaj na alekosmos kropka p l.